Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kręcimy film z ręki. Z tego też powodu, że zrobiłem sobie przerwę od parowozowni, która jest przepiękna, ale zajmuje dużo czasu. Poza tym chciałem się też zastanowić nad pewnymi kwestiami, stąd też postanowiłem się zająć w tej chwili zupełnie innym tematem, aby po prostu móc e, no tutaj popchnąć pewną kwestię inną do przodu. Tak jak widzicie, w tej chwili filmuję to wzniesienie, takie jakby górną część, jak ja to mówię, kolejne piętro makiety. Tam, gdzie ma być wąskotorówka. Pamiętacie, tutaj ona jest tak, tutaj się kręci, ten, ten, ten tor będzie się kręcił dość, dość, dość długo. Są aż właściwie, jakby to liczyć, trzy mosty. Ten okrągły, tam taki jest łukowy i tutaj te przepiękne takie łuki plus jeden taki most drewniano-żelazny nad linią kolejową. Tak jak widzicie, to co mówiłem Wam już wcześniej, kopalnia, że tak powiem, warsztat i straż pożarna już znalazły się tam. Pojawił się też, a właściwie tylko konstrukcja pojawiła się, tego właśnie, jak to nazwać, tunelu, z którego będą dochodzić tory do, z prostego, z prostej przyczyny. Po pierwsze do warsztatu, po drugie te tory będą też, że tak powiem, jeden z torów będzie szedł do takiej rampy, która, przez którą będzie można wagony normalnotorowe właśnie wtaczać na, na tak zwane transportery właśnie wąskotorówkowe. Stąd też potrzebny mi był ten fałszywy tunel, ponieważ jak wiemy, niestety tam już miejsca nie ma, więc tam linia nie pójdzie dalej. Po prostu tam sobie gdzieś ten pociąg będzie, że tak powiem, znikał, ale będzie możliwość takiego bardzo, ale to bardzo okrojonego manewru, a być może po prostu będą tam stały pociągi statyczne. Tej decyzji jeszcze po prostu nie podjąłem, jak to będzie wyglądać. Ale tak jak widzicie, wloty do tunelów zostały już, że tak powiem, bardziej usztywnione przez ten właśnie styrodur. Pojawiły się też w środku, tam gdzie było to możliwe, ściany tunelu.
Tego samego dotyczy tutaj ta przestrzeń, a więc pod tą górą, tak jak widzicie, zaraz Wam spróbuję to zbliżyć. O. Tunele, czyli w tunele, w których wjeżdża pociąg w tej ósemce. Ja zaraz tam podejdę bliżej do tej dziury technicznej i Wam pokażę z bliska. Czyli jeden tunel wjazdowy, wyjazdowy, w zależności od kierunku jazdy. Również pozalepiałem wszelkiego rodzaju dziury, które pojawiły się gdzieś w fibranie, a więc tutaj mamy już zrobiony wlot do kopalni. Wlot i wylot de facto. Wlot i wylot. Z tamtej strony zaraz Wam pokażę. I tutaj właśnie udało się zamknąć tą przestrzeń jakimiś murami oporowymi. Ten szary styrodur, on jest właśnie wykorzystany jeszcze ze starej makiety, po prostu no, po co wyrzucać, generować śmieci, jeśli można go po prostu wykorzystać. Został tutaj wkomponowany. Później po wykonaniu odpowiednich skał, po wykonaniu oczywiście również wielu, wielu innych różnych ważnych elementów, tutaj po prostu, że tak powiem, będzie to wszystko wyrównane, więc tego po prostu koloru szarego tutaj po prostu już nie będzie. Wszystkie elementy oprócz tego mostu najdłuższego zostały już, że tak powiem, przyklejone. Po prostu em, tamten długi most być może będzie potrzeba, by go chwilowo zdemontować po to, aby na przykład dokończyć tamten tunel, czy jakieś jeszcze inne elementy, dlatego też e, właśnie tego jeszcze nie zrobiłem. Zostały też odpowiednio tutaj troszeczkę podcięte te styrodury po to, aby, aby można było właśnie e, no, odpowiednio przygotować, e, że tak powiem, pejzaż. Zaraz wejdę do tej dziury technicznej i pokażę Wam, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to wszystko wygląda zresztą już w tej chwili w praktyce z bliska. Tutaj w tym miejscu będzie najprawdopodobniej coś w rodzaju wodospadu, a na dole będzie jakiś, jakieś jeziorko, bo raczej rzeczka nie, ale to w swoim czasie. Yy, dlatego też kończę tą scenę. Zaraz w kolejnej scenie pokażę Wam z bliska, z tej tutaj właśnie dziury technicznej, yy, która jest tutaj, pokażę Wam, jak te detale wyglądają z bliska. No i jesteśmy w kolejnej scenie, jesteśmy już w tej tutaj przestrzeni technicznej. Yy, Także z bliska możecie zobaczyć, jakie elementy będą tutaj na, na tym górnym piętrze. Mamy tutaj warsztat, mamy kopalnię, no i mamy oczywiście e, straż pożarną. I teraz tak, mamy tutaj wlot do tunelu z części dolnej, czyli pociąg tam po tej ósemce wspina się i tutaj kolejnym tunelem się wyłania. Zostały tam zrobione jakieś ściany tunelu, tak jak pamiętacie, tutaj ładnie mm, trasa idzie, tutaj mamy ten most, tutaj mamy wylot e, z tej kopalni, tutaj mamy tor kopalniany, jeszcze w tą stronę, tak to fajnie zostało zrobione. Także w ten sposób. Tutaj mamy wlot, również są tam pewne ściany wykonane. Jest to wlot do, Bardziej taki i do drogi, może tutaj mam pewien plan, że może jeszcze coś tutaj będzie, jakaś, jakiś element taki powiedzmy kolejowy, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie pokazuję Wam to wszystko w takich szczegółach. O, tutaj dorobiłem taki cypel dla mostu, tak samo z tej strony dorobiłem taki cypel. To wszystko jest na razie tylko w formie takiej czysto technicznej. Po co Wam to pokazuję? Dlatego, że w kolejnej scenie pokażę Wam, jak to wygląda po zastosowaniu tak zwanej pianki montażowej. Chcę spróbować w pewnych miejscach e, pobawić się pianką montażową. Dlatego przygotowałem większą przestrzeń, dlatego że będę chciał po prostu wykorzystać całą tą piankę, którą kupiłem. Tam już jest ona przygotowana, sobie stoi. Tak również farba, którą będę musiał parę miejsc popryskać. Dlatego też w następnej scenie pokażę Wam właśnie, jak, jak to wygląda w praktyce. Czy to się sprawdza, czy pianka montażowa sprawdza się. No oczywiście później pójdą w rękę farby, jakieś grunty, jakieś tutaj elementy typu jakiś gips, bardziej szpachla jakaś taka. Tak, aby móc to wszystko pięknie przygotować do właśnie do pomalowania. Będą spreje i mam tu jeszcze, przepraszam za to, mam tu jeszcze takie kawałki skał, które będę gdzieś po prostu wciskał po właśnie mm, zastosowaniu pianki montażowej. Będę po prostu gdzieś te elementy sobie po prostu wciskał. Także to tyle w tej chwili w tej scenie. No i cóż, do zobaczenia jak gdyby w kolejnej scenie. To tyle. Króciutka scena. Zobaczcie, jak to wygląda po zastosowaniu pianki montażowej. Jak dla mnie to jest rewelacja. Oczywiście jeszcze przede mną długi proces docinania później tej pianki w momencie, kiedy ona zaschnie, ale myślę, że efekt jest całkiem sympatyczny. Oczywiście to dopiero pierwsza taka pianka. Pewnie będę musiał jeszcze kupić kilka takich pianek, ale efekt jest fajny. I zobaczymy, jak to się rozrośnie. Też chcę zobaczyć, jak to się bardzo rozrośnie, aby móc ewentualnie właśnie na przyszłość dawać po prostu mniej tej pianki. Gdzieniegdzie powciskałem te elementy, oczywiście takie właśnie tej skał. Także fajnie, fajnie, bardzo fajnie to wyszło. Będę kontynuował, później będę obcinał niepotrzebne elementy. Także póki co jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego efektu. I będę chyba w ten sposób po prostu kontynuował. Być może nagram jeszcze jedną scenę, nim właśnie, że tak powiem, nim złożę ten film, byście mogli go obejrzeć. Także do zobaczenia albo w następnej scenie, albo w następnym odcinku.
No i ostatnia scena w tym tutaj wydaniu. Tak jak widzicie, pianka wyschła, jest ona już naniesiona w tych wszystkich miejscach, w których chciałem. Cóż, wygląda to w tej chwili średnio, ponieważ po pierwsze nie ma to koloru, po drugie są miejsca, w których pianka po prostu za bardzo, no za bardzo się, że tak powiem, narzuciła. Są też miejsca, w których mi tej pianki zabrakło, jakieś ubytki, niedociągnięcia, ale pamiętajmy, że to jest tylko pewna podstawa, jak dla mnie. Kolejnym etapem będzie pomalowanie tej pianki w odpowiedni kolor. No i przede wszystkim pierwsze, nim zacznę cokolwiek malować, to zaszpachlowanie, czyli powycinanie tych wszystkich elementów, które mi są niepotrzebne. E, czyli no tak jakby troszeczkę zrobienie sobie, że tak powiem, mm, fasonu tego wszystkiego. No i e, później zaszpachlowanie. Po zaszpachlowaniu dopiero wtedy będę malował. Więc wygląda to w tej chwili średnio, ale trzeba powiedzieć, że jak na e, dwie czy trzy pianki montażowe e, rozłożone w jakiś tam sposób chaotyczny, tak jak widzicie, to i tak e, ułatwia mi to pracę. Pokazuję Wam to celowo, ponieważ za jakiś czas, kiedy będę nagrywał kolejne odcinki, to ktoś mógłby zapytać, a jak to wszystko się udało? A właśnie tak. A więc teraz czeka mnie mozolna praca, aby to wszystko ładnie podocinać, poszpachlować. No i to, co jest najtrudniejsze, też bardzo pracochłonne i czasochłonne, no to oczywiście w odpowiedni sposób pomalować. I wtedy, kiedy będę miał tę imitację skał tutaj mniej więcej zrobioną, to wtedy będę mógł się dopiero zabrać ewentualnie za rozłożenie trasy wąskotorówki i tak dalej. Więc tak jak Wam mówiłem, mała przerwa przy dokończeniu parowozowni. To właśnie było stworzenie tutaj, wykończenie w jakimś sensie, jak to się mówi w Bułgarii, zafiksowanie, czyli ustabilizowanie tego, zwłaszcza tego tam narożnika, który nabierze dopiero swoich kolorów i swojego piękna po pomalowaniu i po e, zaszpachlowaniu i tak dalej, i tak dalej. No cóż, to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Na razie nie planuję jakichś przejazdów pociągów, dlatego że muszę tutaj jeszcze posprzątać i nie chcę już w tym bałaganie w tej chwili tutaj cokolwiek puszczać, tym bardziej, że robiąc dzisiaj te wszystkie Góry, doliny. Poznajdowałem jakieś gumki przyczepnościowe, więc tym bardziej a, no nie chcę w tej chwili ryzykować, aby tutaj puszczać taboru i, i coś uszkodzić. Także to tyle na, na dzień dzisiejszy. Wiem, że wygląda to dość chaotycznie, ale w swoim czasie to wszystko nabierze swoich kolorów i swojego piękna. To w takim razie do usłyszenia, cześć. No i ostatnia scena w tym odcinku. Pokazuję Wam takie wstępne uformowanie i wstępne pomalowanie pierwszą warstwą farby szarej takiej. To chodzi o to, żebyście nie byli w szoku, bo stwierdziłem, że jak zostawię ten odcinek tylko z tą pianką, to to będzie wyglądało bardzo tragicznie. Teraz widzicie, że jest wstępnie pomalowana, widać elementy niepomalowane i pomalowane. To tyle, do zobaczenia w kolejnym odcinku, cześć.